Salon w Paryżu to najważniejsze wydarzenie motoryzacyjnego świata w tym roku. Moją relację zaczynam od marki, która zawsze budziła u mnie sporo emocji. Między innymi dlatego, że był to pierwszy super samochód, jakim miałem przyjemność jeździć. Bentley, bo o nim mowa, wystawił na swoim stoisku praktycznie pełną gamę modelową. Największym zainteresowaniem cieszył się debiutujący właśnie Continental GT3. Zbudowane na bazie dwudrzwiowego modelu GT Speed Auto ma zwiastować powrót Bentleya na tory wyścigowe. To dosyć odważne posunięcie w dobie nasilającego się kryzysu, ale jak powiedział nowy prezes marki Wolfgang Schreiber, tego właśnie chcą klienci. Nasz klient, nasz pan, jak to mawiają. Dla tych, którzy chcą oszczędzać, firma ma jednak asa w rękawie w postaci nowego, ekonomicznego silnika. Ekonomicznego w pojęciu Bentleya oczywiście. 4-litrowa, podwójnie doładowana V8 produkuje równe 500 koni, ale jak podano w oficjalnej informacji, dzięki niej Continental jest w stanie przejechać na jednym zbiorniku aż 800 km. Zapomnieli tylko podać, ile litrów ma zbiornik, bo jak znam życie, to pewnie ze 100. Skoro jesteśmy już przy silnikach, to warto wspomnieć o zmianach w silniku W12, które pozwoliły na stworzenie najszybszego Bentleya w historii. Continental GT Speed ma teraz 625 koni mechanicznych i 800 Nm momentu obrotowego. Pierwszą setkę osiąga w 4,2 sekundy, a maksymalnie pojedzie 330 km na godzinę. Silniki silnikami, osiągi osiągami, a ja i tak najwięcej czasu spędziłem, bawiąc się elektrycznie sterowanym schowkiem na iPada w największym Bentleyu Mulsanne. Cóż, z niektórych rzeczy się po prostu nie wyrasta.